Co prawda wieczorem, ale jestem teraz na centrum przesiadkowym w Sośnicowicach. Sośnicowice to taka niewielka miejscowość koło Gliwic, przy drodze prowadzącej w kierunku Kędzierzyna-Koźla. Samo centrum przesiadkowe, zobaczcie, całkiem przyjemne. Troszkę miejsc parkingowych, miejsca, gdzie autobus może yy, posiadać, yy, może odbywać przerwy, stanowiska przystankowe. No i przede wszystkim tutaj na samym środku troszkę placu, gdzie czekając na autobus możemy sobie usiąść na, na ławeczce chociażby. Tak więc przy, wygląda miejsce całkiem, całkiem przyjemnie. Szkoda, że nie ma tutaj żadnej poczekalni pod dachem. No co prawda stanowiska przystankowe oczywiście są pod dachem, pod daszkiem w zasadzie. Są i toalety. Więc generalnie myślę, że miejsce bardzo, bardzo przyjemne. Jak na taką niewielką, niewielką miejscowość okazuje się, że można coś zrobić ładnego, funkcjonalnego. Tylko tak naprawdę brakuje jakiejś osłony przed, głównie w lato przed słońcem, a zimą, żeby tak naprawdę gdzieś się schować przed, przed wiatrem, przed deszczem, przed śniegiem.